No dobra, siemaneczko, siemaneczko, z tej strony do was Jack The Ripper, witam was w kolejnym odcinku, znaczy odcinku, raczej powinienem powiedzieć nie tyle odcinek, co ym, takie krótkometrażowe nagranie, no, tylko chcę sprawdzić po prostu program, który dopiero co do, dostałem od kumpla, znaczy dopiero co, no dość dawno dostałem od kumpla, no nie tyle dawno, co kilka dni temu. Kumpel się okazał trochę lekkim chujem, bo podał mi program, ale nie podał mi żadnych y, pomocy do tego. Znaczy, znaczy pomoc podał, ale taką, że kurwa nic z tego nie zrozumiałem, jako że się za bardzo nie znam na tych y, gównianych duperelach związanych z jakością i tak dalej.
Tak jakby no.
Nie znam się i tak jakby no, ciężko było się poznać, skoro się miało trzy godziny informatyki w trakcie wszystkich lat szkoły. <laughs> Tak, tak, wiem, że go trochę, trochę tutaj hejtuję, opierdalam i wiem, że mnie za to zjebie, bo wiem, że obejrzy ten filmik.
Dalej, Płotka, dalej!
No po prostu wiem, nie pytajcie skąd, po prostu wiem, że go obejrzy i będzie mnie opierdalał, że chujowa jakość jeszcze jest, no ale cóż. Na lepszą jakość muszę poczekać, aż będzie lepszy monitor i lepsza kamerka, która jest w planie.
Niestety.
Niestety, no jakby to się przyznać, no kasy jeszcze trochę brak, bo z robotą się dopiero rozkręcam. Mm, fajna robota, tak mniej więcej piętnasta trzydzieści, a dwudziesta pierwsza trzydzieści nie ma, nie ma mnie praktycznie w domu.
Panie Miles, proszę zająć miejsce w Animusie.
Czekajcie. Niby jestem na fejsie i tak dalej, ale tylko pisać mogę, więc nagrywania i robienia filmików niewiele, niewiele to się zda. Yy, więc no wiadomo, ona ma fajne nogi. Szkoda, że lepsze jej nie zrobili później, tylko tak trochę kijowo. Ale wracając do tematu, jak widzicie, wszystko na razie gra wygląda ładnie, przynajmniej jak na obecne standardy, które mogę za, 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 tfu, zaprezentować.
Zajmij miejsce w Animusie, Desmondzie.
Nie słychać y, klawiatury, co jest y, naprawdę zajebistą opcją, którą zrobiłem. Dzięki temu programowi w zasadzie, ale to nie, nie o to chodzi. O, latara. Aż by się chciało tu wystrzać. Mm, także tak tylko animację sprawdzę i takie tam duperela. Mm. No i co? Chciałem, żeby jeszcze, jeszcze, żebyście jeszcze odrobinę poczekali, bo planuję coś naprawdę ekstra.
On jest.
Naprawdę ekstra, będzie fajnie, będzie śmiesznie, będzie zabawnie. I chciałem do tego filmiku jakąś akcję dołączyć, ale nie chcę mi się szukać mob, mobków, czy tam stworków, potworków, chuj wie czego jeszcze tam, yy, co można znaleźć yy, w tych lokacjach. Yy, no i, no i co by tu powiedzieć yy, jeszcze o tym, co planuję i o tym, co zamierzam.
Planuję coś
Naprawdę yy, fajnego zgarnąć. No powiem tak, że jeszcze jedna gierka z A C się pojawi, z Assassin's Creed się pojawi. Nie powiem, która część, to będzie dla was taka niespodzianka. No i planuję jeszcze zrobić dwie serie z, jedny, z moim ulubionym bohaterem Marvela. Też wam nie powiem, który to, ale powinniście się zorientować, że jest najlepszy.
Yy, no i co? No kamerka oczywiście, monitor to jak będzie kasa, zrobię, będę miał. Yy, a co do reszty, no tak, filmiki takie już z gameplay normalne, takie jak powinno być, nie takie jakieś tam z, z C S A, czy gdzieś tam chuje moje dzikie węże, jakieś wyjebane z Devil May Cry, które nakręciłem tak specjalnie dla jednej osoby, tak szczerze powiedziawszy. No dobra, dla, dla dwóch osób, bo mnie poprosiły grzecznie. <laughs> I nie dostałem od nich żadnego dziękuję. Pozdrawiam was z tej opinii. Oni wiedzą, z tego, tfu, z tej opinii. <laughs> Z tego miejsca. Sorry, jestem trochę jeszcze nawalony. Eee, no tak, nawalony. No dobra, dostałem od kumpla flaszkę, musiałem ją jakoś sam wypić, bo niestety w okolicach nie ma nikogo, kto by mógł się ze mną napić tak, że żeby mu nie odbijała szajba. No dobra, no i tak na koniec chciałem powiedzieć, że filmiki pojawią się w, no powiedzmy albo w poniedziałek, jak dam radę, bo jutro w zasadzie powiedzmy, bo jest godzina po pierwszej dzisiaj, yy, będę coś nagrywał, albo w sobotę będę coś nagrywał i w sobotę już rzucę na świeżo tak jakby. Yy, no albo chuj, nie wiadomo, no pewnie jutro coś nagram i już rzucę. Znaczy, no jak ten filmik, co teraz był, z różnych tam wyciętych scen z gierek, z tych gameplay, które mam, powycinane scenki, żeby tak tylko przy okazji sprawdzić, czy wszystkie działają o elegancko i ładnie się tam kompatybilnie mają, znaczy zgrają ze sobą. E, mm, sorki, pomyłka. Nie, nienawidzę tego przejęzyczenia siebie. E, no i co? Dzięki, że oglądaliście. Czy ja już tego nie mówiłem? Nie. Zaraz powiem. Dzięki, że mnie ogląda, oglądaliście ten odcinek, inne wszystkie i dziękuję, że czekaliście. I no wiadomo, życzę wam miłych snów, jak dla mnie. I ciao!